Witajcie kochani, dzisiaj zapraszam Was na pierwszy draping z wybieganych kilometrów, który nieraz biegam po tym sadzie. Teraz pięknie zakwitł. Właśnie słychać traktory Adasia i tak dalej, ale powiem Wam, że chciałam Wam nagrać początek w tej scenerii, bo naprawdę pięknie pachnie, pomimo że nie ma słońca, ale jest wilgoć i ta wilgoć daje taki zapach tych kwiatów. Bardzo fajnie jest, bardzo lubię, jak jest tak bilutko, fajniutko. Miło się biega. I oczywiście zobaczcie sobie mój kilometr, kilometraż, który pokonałam w tym miesiącu. Zabrakło mi cztery kilometry do siedemdziesięciu dwóch, ale mam sześćdziesiąt osiem kilometrów. Zaokrągliłam, więc draping będzie na siedemdziesiąt złotych, tylko oczywiście rozłożymy go w czasie na kilka odcinków. No i witam się kochani z Wami już przy stole. Mam tutaj zestaw zdrapek. No i jak widzicie, są to zdrapeczki krzyżówki, które bardzo lubię. Udało mi się je wreszcie znaleźć w tej nowej kolekturze, którą ostatnio testuję. No i nie jest jakoś za bardzo ciekawa, ale zobaczymy, może akurat coś fajnego będzie. Mam tutaj właśnie siedem krzyżówek z tej samej paczki i mam jeden, dwa, sześć, osiem, trzynaście, szesnaście i dwadzieścia dwa. No bo po prostu takie już zostały, bo już taka resztka, resztka. Ale cieszę się, że zdobyłam właśnie te. Będziemy sobie razem je drapać i po jednym, po jednej zdrapce na odcinek i może częściej będę te odcinki rzucać, bo chciałabym coś tutaj wydrapać, żeby były na kolejne kilometry. Widzieliście zdjęcie, bo wszystko to dokumentowałam, wyszło mi sześćdziesiąt osiem kilometrów. No ale do zaokrągliliśmy i mamy na siedemdziesiąt złotych. W poprzednim miesiącu drapałam na siedemdziesiąt dwa, ale wcale nie przebiegłam siedemdziesiąt dwa kilometry, tylko mniej sobie po prostu doliczyłam ze względu na to, że chorowałam i sobie taki bonus zrobiłam, a w tym razem nie ma bonusu, po prostu tyle wybiegałam, no i tyle Drapię, z czego jestem bardzo dumna, a ostatnio naprawdę energia mi dopisuje, mam <laughs> dużo siły i biegam. I przy okazji chcę Was zaprosić jutro na taki bardzo fajny dla mnie odcinek na kanale Moje Życie w Polsce. Zaraz Wam wstawię wstawkę taką dla zachęty. Będzie to odcinek z piosenkami, znaczy z muzyką, do której biegam i w trakcie tej muzyki zobaczycie wszystkie, wszystkie moje medale, które zdobyłam w swoim, że tak powiem, życiu biegowym. To jest taki filmik bardziej podsumowujący moje, <laughs> moje bieganie w, na czterdziestkę, bo nie ukrywam, kończy mi się niedługo czterdziestka i <sighs> no i robię sobie jakieś tam podsumowania życiowe, ale stwierdziłam, że nie będę robić takie podsumowanie wszystkiego, co się tam wydarzyło, bo się w życiu wydarzyło dużo różnych i fajnych, i niefajnych rzeczy, ale takie z medalami jak najbardziej. Nie wiem, czy kiedyś nie wrzucę ten filmik jeszcze na tym kanale, ale na razie będzie to na kanale Moje Życie w Polsce, więc zapraszam Was jutro. Yy, powiem Wam, że jak montowałam filmik, to yy, bardzo dużo fajnych wspomnień yy, do mnie przyszło i w ogóle yy, wzruszyłam się nieraz, yy, bo też, też zobaczycie tam kilka zdjęć, które wstawiłam, bo miałam wywołane. Yy, oczywiście mogłabym więcej zrobić tego, ale to jest jednak praca. Jak ktoś nie ma takich zdolności montażowych i tak dalej, no i trzeba ten, ten materiał zebrać, a medali jest naprawdę bardzo, jak dla mnie oczywiście sporo, no bo ja się nie porównuję do męża, mąż ma o wiele więcej. W każdym razie będzie można tam zobaczyć dużo medali. Także ja jutro Was zapraszam, a tutaj sobie zobaczcie mały, mały taki y, wstawkę dla zachęty.
Boy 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 ab ابر کشلو میماره. Boy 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 ab ابر کشلو میماره. نگار نازنین اهل تو کرده ابر کشلو میماره. نگار نازنین اهل تو کرده ابر کشلو میماره.
No i mam nadzieję, że Was zachęciłam, że jutro będziecie. Postaram się wstawić to jako premierę i obejrzymy sobie razem. I oczywiście zapraszam zakładać dresy i tak dalej, więc można sobie będzie poćwiczyć, bo nie mówię, żeby biegać, ale poćwiczyć jak najbardziej. Zaczynamy, kochani, drapać z numeru jeden i weźmiemy sobie drapaczek. Zobaczymy, jaki może ten jednak będzie mi yy, yy, wygodniej. Będę przesuwać. No i zobaczymy, czy coś nam tutaj da ta zdrapeczka. I zaczynamy drapać. Trzymajcie oczywiście kciuki.
Ja myślę, że odcinki będą codziennie, bo nie chcę przedłużać. I, i oczywiście y, zapomniałam znowu powiedzieć, bo dzień zapowiedzi, y, szykuję dla Was rozdanie. Rozdanie z okazji urodzin. Będzie dwie nagrody do wygrania, tylko jeszcze się zastanawiam, na którym kanale zrobić te rozdania, na Moje Życie w Polsce czy na tym. Ale bardziej się skłaniam na kanale Moje Życie w Polsce, dlatego że mam tam dużo fajnych widzów, których też bym chciała dać szans, którym też bym chciała dać szansę wygrać u mnie na tym rozdaniu. I szykuję bardzo fajnie niespodziankę, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Niespodzianki będą bliźniacze, tylko tam coś, coś tam się będzie różnić, ale to wszystko z czasem. W każdym razie, kto będzie chciał coś wygrać, to zostańcie ze mną, że tak powiem, i czekamy na rozdanie. Dobra, skupiamy się, bo dużo rzeczy chcę powiedzieć i wiecie, jak to jest. Ju. <clears throat> Adaś, powiem Wam szczerze, że ogląda teraz bajeczkę, a ja chcę szybko nagrać odcinek, bo jeszcze dzisiaj będziemy pracować, pomimo że jest pierwsze i <laughs> święto pracy, ale święto pracy nie zwalnia od pracy. Póki nie pada, to trzeba po prostu wykorzystać jeszcze pogodę i coś tam zrobić. Literka E, tutaj Kra, Aster, Karmel, Ural. Mamy tutaj w bonusie. Jeszcze tak wiecie, tort. O, słyszę, że tatuś już jest. Rum. Okej. Odra. Oczywiście jak się coś tam zgubi, nie zauważę, no to sobie później odnajdzie się. <laughs> Wiadomo. R. Kram. Tak. Ok. Literka C. Cis. Szewc. Tutaj mamy C. Mamy w bonu, w bonusie. Tutaj mamy C. Uncja. No i chyba więcej nie widzę. Chyba więcej nie widzę. Możecie słyszeć głosy, ale to nic. Tutaj kadr, karmel, kra. No podobno ta zdrapka już wychodzi i pod koniec miesiąca będzie nowa. To może by tak na koniec coś dała. Bardzo ją lubię, ale nigdy jakoś tak za bardzo w niej nic nie wygrałam fajnego. Tylko jakiś tam mały zwrocik i tyle. No ale nic, będziemy się starać coś tutaj wydrapać, <laughs> bo by było szkoda. Literka W. Szewc. Sprawdzam jeszcze, czy dobrze widzicie. Eee, tutaj tylko to. Mało. Lew. Ewa.
Waluta, waza. Tutaj mamy trochę więcej tego wy. Ok. No, taka literka X, ale czy widziałam ją, to nie wiem, bo jakoś nie, nie jeszcze nie, nie rozejrzałam się, ale wydaje mi się, że nie ma. A jak będzie, to zdrapiemy. Literka S. Aster, szewc, cis, sykomora, plaster, ok, S, szpic. Więcej nie ma. Tutaj chyba C przegapiłam. Mm, osa. I chyba tyle. Dobra, następna, yy, następna literka. Literka T. <clears throat> Aster, tort, plaster, tag. Więcej chyba nie widzę. Tabaka. Tutaj mamy ty. Taniec. Agat. Edyta. Etiopia. Tutaj mamy jeszcze ty. Ok. Następna literka my. O, mamy tutaj w bonusie. Karmel. Rum. Sykomora. Sykomora, nie wiem co to znaczy sykomora. Motyw. Tutaj mamy my. Ok. Ok. Ach, musiałam przerwać, bo mąż woła. <laughs> Dobra, yy, skończyliśmy na literce my. Adam. O, Adam. Mój kochany Adam. Tutaj mamy my. No i chyba tyle, ale jak coś jeszcze będzie, to może się znajdzie. Literka N. No, N jak Natalia. Tak, wszystkich Natalii witam. <laughs> e, ale więcej nie ma tutaj, widzicie, mało jest tego. Nina. Taniec. Taniec, dno. No więcej nie widzę. Teraz Bogdan. Uncja.
Tutaj mamy N i więcej nie widzę. Następna literka. Literka Z mamy w bonusie. Może będzie, słuchajcie, <laughs> bonus, ale byłoby fajnie. Z, Z. Tutaj mamy Z. Jeszcze tak patrzę, czy czegoś nie przegapiłam. Teraz tutaj jazda. No miło by było, jakby pierwszy dzień i była pierwsza wygrana. A wiecie, że jedynki czasem potrafią naprawdę zaskoczyć. No i fajnie by było, ale zobaczymy. Na lotto to wiecie, jak to jest. Ale jest fajna zabawa. <clears throat> Ok, więcej nie widzę. Ale jeszcze mamy troszkę literek. Literka G. G, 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 G. Tak. Więcej nie ma. No zostały takie dwie literki O i A, co naprawdę dużo by dały. No przede wszystkim dałyby bonus, nie? Bogdan, Agat, ale nie wiem, czy to będzie tak fajnie. <laughs> Bóg. Ok, więcej nie ma nic. Literka O. Mamy moc. Ok. Ciekawa jestem. Mamy pierwsze słowo tort. Pierwsze w ogóle słowo w tej zdrapce to mamy tort. Tak, tort. Teraz tutaj O, tutaj O, tutaj O, tutaj O, tutaj O. Tutaj mamy O, tutaj mamy O, tutaj mamy O. Nie ma tutaj żadnej jeszcze, żadnego słowa. Yoga, osa. Ok, i tutaj mamy O. No dobrze, zobaczymy, czy będzie to A, czy nie. Literka E. Tutaj E, tutaj E. Mamy drugie słowo szewc. Tutaj mamy E i tutaj mamy E. No ciekawa jestem, czy coś będzie, czy nie. Ale coś mi się wydaje, że, że nie będzie tego A. No ale patrzymy. Właśnie w tych zdrapkach to tak jest, że tak nie wiadomo jest do samego końca. Ewa. Tutaj mamy pierwsze słowo getto. Tutaj elf. No i więcej nie ma. Adaś coś bardzo mocno opowiada. Literka D. Tutaj mamy D. Kadr. No, jakby była literka A, to naprawdę byłoby bardzo dużo mm, wygranej. A wątpię. Tutaj mamy dno. A wątpię. Wątpię. Ok, dalej. D, Edyta, Adam. To by było tyle. No patrzcie, jaka literka, której nie ma. Nie ma, bo, bo nie ma. Literka P. Pisz. Plaster.
Tutaj P, tutaj P. No, czuję, czuję, że nic z tego nie będzie, bo nie będzie tej literki P, tej literki A. Także niestety. I literka I. Mamy cis, ale czy coś nam to da? I pisz. A, ale mamy tutaj, kochanie, trzy słowa, więc nie, cztery mamy. Wow! To jednak jest jakaś wygrana. <laughs> Pisz, cis, tort i szewc. Może jeszcze coś przegapiłam. <laughs> Ale bardzo się cieszę, bo to oznacza, że mamy tutaj dwadzieścia złotych w zdrapce jeden. Ale zobaczymy, może jeszcze coś tutaj będzie. Ale wątpię, bo tutaj nam brakuje szpic. Mamy tylko szpic, chyba tak, i dno. No a tutaj nie było, L nie było, no niestety. I z tej strony literka I. No i tutaj chyba jest tylko jedno słowo, getto. No dobrze, no to się bardzo cieszę. Zobaczymy, co mogło być tutaj, no siedemdziesiąt złotych, ale fajnie by było. Cały drapień by był na zwrocie, ale ja i tak się cieszę. Zobaczymy tylko, czy czegoś jeszcze nie przegapiłyśmy. H nie było, nie? A nie było, L nie było, I nie było. Także wydaje mi się, że tutaj już nic nie ma, więc patrzymy kontrolnie. Wydaje mi się, że powinno być O O. No i mamy, kochani, O O. Także y, bardzo się cieszę, bo y, to oznacza, że co by już nie było w tamtych zdrapkach, na pewno będą kolejne odcinki z wybieganych kilometrów, bo mamy dwadzieścia złotych, więc bardzo się cieszę. <laughs> No fajnie, bardzo się cieszę. Jest to zdrapeczka z numerem jeden. Zostało nam jeszcze y, sześć zdrapek z numerem dwa, sześć, osiem, trzynaście, szesnaście, dwadzieścia dwa. Zobaczymy, co będzie. Trzymajcie, kochani, kciuki. Bardzo bym chciała, żeby było więcej niż jest, ale już się cieszę. Także, kochani, zapraszam Was jutro na kanał Moje Życie w Polsce. Mam nadzieję, że Wam odcinek się spodoba. Mam nadzieję, że taka forma też Wam się spodoba, że będziemy sobie drapać siedem dni pod rząd. Oczywiście zapowiadam konkurs z okazji, znaczy rozdania z okazji urodzin, ale to wszystko z czasem. No i będzie się działo. Oczywiście powiem Wam szczerze, że mam teraz dużo pracy w ogrodzie i jest mi ciężko wszystko tak jakoś połączyć, ale powiem Wam, że mm, chcę jakoś to uczcić, chcę jakoś to, mm, jakoś, nie wiem, coś, bo mam jakiś taki dreszczyk, że, że już <laughs> to się zbliża, ale na pewno będą fajne nagrody, bo jeszcze wyjeżdżamy w góry przed samymi urodzinami i na pewno będę chciała coś tam jeszcze fajnego kupić dla Was, więc na pewno będzie fajnie. Bardzo Wam dziękuję, kochani, jeszcze raz. Naprawdę jestem zadowolona. Bardzo fajnie się zaczyna miesiąc. Mamy fajną wygraną. No i co? Trzymajcie dalej kciuki. Pozdrawiam, kochani, buziaczki. Pa, pa.